Dzień dobry. Witam Was na lekcji podsumowującej dział Rolnictwo i przemysł. Moi kochani, wiemy, że istnieje coś takiego, co nazywamy warunkami rozwoju rolnictwa. I te z kolei możemy podzielić na przyrodnicze i pozaprzyrodnicze warunki rozwoju rolnictwa, czyli coś, co wpływa na to, jak funkcjonuje rolnictwo w danym regionie czy kraju. I warunki przyrodnicze to, moi kochani, klimat, gleby, ukształtowanie terenu i stosunki wodne. I jeżeli chodzi o klimat, no to wiemy, że znajdujemy się w klimacie umiarkowanym przejściowym i takimi najważniejszymi dwoma cechami, jeżeli chodzi o klimat, to jest okres wegetacyjny i tak naprawdę wiemy, że okres wegetacyjny jest to ilość dni w roku, kiedy mogą rosnąć rośliny i wiemy, że okres wegetacyjny jest wtedy, kiedy średnia dobowa przekracza 5 stopni. I doskonale zdajemy sobie sprawę, że w różnych rejonach Polski ten okres będzie miał różną długość i najdłuższy okres wegetacyjny znajduje się na Nizinie Śląskiej czy w Kotlinach Podkarpackich. Natomiast najkrótszy okres wegetacyjny będzie chociażby na Pojezierzu Suwalskim czy w górach. Wiemy, że tam mamy biegun zimna, więc tamten okres wegetacyjny będzie najkrótszy. Ale oprócz tego ilość opadów jest ważna i teraz ilość opadów w Polsce zaspokaja potrzeby naszych roślin. Oczywiście są regiony bardziej suche i mniej, ale generalnie możemy powiedzieć, że jest ok. Z tym, że czasem pojawia się inny problem. Ta ilość opadów w ciągu roku jest źle rozłożona. To znaczy czasem zdarza się, że kiedy rośliny rosną, kiedy rośliny dojrzewają, czyli w czasie wzrostu roślin jest za sucho, wtedy kiedy tej wody potrzebują, a niestety zdarza się czasem, że kiedy przychodzi pora zbiorów, żniw, to pada deszcz, są ulewy, jest wilgotno, to wtedy tak naprawdę to nie jest sprzyjające, czyli fajnie byłoby, żeby ta ilość opadów była ok i ona jest, tylko jeszcze jakby w określonych porach. Kolejny czynnik, proszę Państwa, to rzeźba terenu, ukształtowanie terenu i wiemy dobrze, że Polska jest krajem w miarę nizinnym, równinnym, w związku z tym to ukształtowanie też w większości naszego kraju jest sprzyjające. Pamiętamy, że teren idealny jak stół, idealnie prosty jak stół, nie najlepszy, ale delikatnie pofalowany już jest ok, bo woda może spływać. Ok, proszę Państwa, czyli gleby. No w Polsce dominują gleby średnie i słabe, to znaczy brunatne, bielicowe i płowe. Tych najlepszych, czyli czarnoziemy, mady, tych gleb, czy czarne ziemie, tych gleb w Polsce jest stosunkowo mało. Natomiast pamiętajmy, że jeżeli chodzi o klimat, w jakim jesteśmy, no to do odpowiednich gleb, do odpowiedniego klimatu, stosunków wodnych wykorzystujemy takie rośliny, jakie do tej strefy się po prostu nadają. Czynniki pozaprzyrodnicze to własność i wielkość gospodarstw rolnych, udział osób pracujących w rolnictwie, poziom mechanizacji i chemizacji i polityka rolna państwa. Własność i wielkość gospodarstw rolnych. Dzięki Bogu ponad 99% gospodarstw rolnych są to indywidualne gospodarstwa rolne, czyli należą do rolnika. I my już mówiliśmy o tym, że rolnik, kiedy coś jest jego, to po prostu o to dba. Kiedy to by było państwowe, to by było średnie. Ten niecały procent, ta dziesiąta procenta należy do Skarbu Państwa, ale tak jak powiedziałam, to mogą być tereny przygotowane albo zabezpieczone pod budowę autostrad czy jakichś inwestycji państwowych.
Natomiast, proszę Państwa, jeżeli chodzi o wielkość, to wiemy, że o tym, że to jest słaby punkt, ponieważ ponad połowa gospodarstw w Polsce to są gospodarstwa nie przekraczające 5 hektarów. I wiemy dobrze, że takie gospodarstwa nie są opłacalne, są to takie samozaopatrzeniowe gospodarstwa. Natomiast, moi kochani, kilkanaście procent, tylko kilkanaście procent są to gospodarstwa powyżej 15 hektarów. I teraz, proszę Państwa, kiedy w 2018 dane mówią, że średnia wielkość gospodarstwa w Polsce wynosiła niecałe 11 hektarów. Miejmy nadzieję, że akurat ta tendencja będzie się po prostu zmieniać na rzecz większych gospodarstw rolnych, bo tak naprawdę im większe gospodarstwa, tym większa ich opłacalność. Dodatkowym problemem tych gospodarstw rolnych jest rozdrobnienie gruntów. Co to znaczy? Że rolnik ma parę hektarów, ale na dodatek nie ma tego w jednym kawałku. Czyli jedno tu, drugie tam, trzecie gdzieś tam i on musi przejeżdżać, traci czas i pieniądze. To jest poważny problem polskiego rolnictwa i wiemy, wynika to z czynników historycznych, spadków, przekazywania, ojciec córce, w posagu i to było sprzedawane, przechodziło z rąk do rąk i dlatego się tak to porozdrabniało. Udział osób pracujących w rolnictwie i domyślamy się, że Polska jest liderem, jeżeli chodzi o zatrudnionych w rolnictwie i to wcale nie jest dobrze, dlatego że wiemy, że nowoczesne gospodarstwo to zmechanizowane i nie trzeba dużo pracowników. Natomiast jeżeli sobie uświadomimy, że w Polsce jest dużo maleńkich gospodarstw, no to jest dużo właścicieli tych gospodarstw, dużo gospodarstw, dużo rolników, czyli zatrudnienie w rolnictwie duże. I teraz mówię, jak się będzie zmieniać tendencja, jak będzie wielkość gospodarstw rosła, no to automatycznie zatrudnienie będzie mniejsze, bo gospodarstwa będą większe, będzie ich mniej i zatrudnienie będzie nam spadać. Wykształcenie rolników to jest też ważne, bo nowoczesne, dobrze funkcjonujące gospodarstwo rolne, pamiętajmy o tym, to przedsiębiorstwo. A więc ważne, żeby rolnik był młodym, silnym i wykształconym człowiekiem, co w strukturze polskiej wygląda nieco, nieco gorzej. Mechanizacja rolnictwa. No i proszę Państwa, w Polsce na 10 hektarów, niecałe 10 hektarów przypada jeden ciągnik. Co to znaczy? Że wskaźnik mechanizacji mamy bardzo wysoko, ale z czego to wynika? Dlatego, że są małe gospodarstwa. Jeżeli każdy gospodarz ma swój ciągnik, no to domyślamy się, że ilość tych maszyn jest całkiem, całkiem spora, ale pamiętajmy, że te maszyny są niewykorzystane, no bo ta maszyna jest w stanie obrobić więcej niż te 5 czy 7 hektarów, które ma rolnik, ale niestety on ma, sąsiad też ma i każdy ma swoje, więc ten wskaźnik mechanizacji jest całkiem, całkiem spoko. Jeżeli byśmy się znowu przyjrzeli jakości tych maszyn, to jest inna para kaloszy. Chemizacja. Chemizacja jest to zużycie nawozów i środków ochrony roślin i wiemy dobrze, że Polska jest krajem o średnim natężeniu tego zużycia, natomiast to się zmienia. Wiemy dobrze, że te większe gospodarstwa, te nastawione na towarowość, na sprzedaż, tam to zużycie i nawozów, i środków ochrony roślin rośnie. Polityka rolna państwa to kolejny warunek rozwoju rolnictwa i wiemy dobrze, że dzięki temu, że jesteśmy w Unii Europejskiej, to nasi rolnicy mają dopłaty unijne. To jest żywa gotówka, którą dostają do każdego hektara swoich upraw, co pozwala im obniżyć koszty, a więc jest niesamowitym wsparciem. Wsparcie może być w postaci, nie wiem, tanich kredytów dla rolników, jakichś cen gwarantowanych, jakichś skupów interwencyjnych. To wszystko, czyli polityka państwa to jest jak tak naprawdę wszelkie zabiegi, które mają na celu wspomóc rolników. Produkcja roślinna, kolejny temat. Tutaj warto przypomnieć sobie, czym są plony i zbiory. Pamiętajcie jeszcze raz, plony i zbiory dotyczą zebranych płodów rolnych. Zbiory jest to ogólna ilość zebranych płodów rolnych, plony jest to ilość zebranych płodów rolnych w przeliczeniu na jednostkę powierzchni, czyli tak naprawdę liczymy, ile zebraliśmy, ile hektarów, na ilu hektarach to uprawialiśmy i liczymy, ile średnio zebraliśmy z hektara. Po co się to robi? Żeby porównać zbiory w różnych krajach, efektywność produkcji, czyli jeszcze raz zbiory, ogólna ilość zebranych produktów, plony, zebrane płody rolne w przeliczeniu na jednostkę powierzchnia, czyli plony to inaczej zbiory z hektara, po prostu, tak? Proszę Państwa, czego w Polsce uprawia się najwięcej? Oczywiście najwięcej uprawia się pszenicy, ale pamiętajmy, pszenica jest, jak już mówiliśmy, szlachcianką, a więc pszenicę uprawiamy tam, gdzie są dobre gleby i łagodny klimat, długi okres wegetacyjny, więc domyślamy się, że pszenicę będziemy uprawiać na Nizinie Śląskiej, na Żuławach Wiślanych i na Wyżynie Lubelskiej. Natomiast w przeciwieństwie do pszenicy jest żyto, które nie ma takich wymagań, a więc jest uprawiane na gorszych glebach, ale pamiętajcie, że żyto coraz częściej jest rośliną uprawianą na paszę, jest coraz mniej popularne. Natomiast pszenżyto, pamiętamy, jest to mieszanka, która miała dać jakość pszenicy, a wymagania żyta i wiemy, że pszenżyto też jest popularną odmianą zboża w Polsce. Natomiast co z ziemniakami? Ilość ziemniaków w Polsce spada, produkcji ziemniaków w Polsce spada, dlatego że ziemniaki coraz mniej są wykorzystywane na paszę, więc na nasze potrzeby tak dużo ich jakby nie potrzebujemy. W związku z tym uprawia się ich mniej i uwaga, ziemniaki są mniej wymagające, więc możemy je uprawiać na słabszych glebach. I teraz generalnie dużo ziemniaków uprawiamy w południowo-wschodniej części Polski. Dlaczego? Bo tu jest bardzo dużo małych, indywidualnych gospodarstw rolnych, czyli proszę Państwa, co rolnik uprawia przede wszystkim dla siebie? Ziemniaki. Więc tutaj to zużycie ziemniaków, produkcja ziemniaków jest duża. Dodatkowo, jeżeli rolnik ma dwie, trzy świnki, to on je tymi ziemniakami też karmi, więc tutaj ta produkcja ziemniaków jest największa. Ważnymi roślinami przemysłowymi są rzepak i burak cukrowy. Rzepak ze względu na to, że jest to roślina oleista i rzeczywiście pola rzepaku na wiosnę pięknie się żółcą, więc wiecie, że uprawia się go coraz więcej. Burak cukrowy, roślina cukrodajna, też roślina przemysłowa, bo i rzepak, i burak trzeba przetworzyć w zakładach przemysłowych, żebyśmy mieli olej czy cukier. I pamiętajcie, że buraków nie wolno przewozić, dlatego one tracą swoją wartość, dlatego cukrownie są tam, gdzie buraki się uprawia, a buraki uprawiamy na najlepszych glebach, proszę Państwa. Czyli na Żuławach Wiślanych, Wyżynie Lubelskiej i Pojezierzu Wielkopolskim. Tam są największe uprawy buraków cukrowych. Chów zwierząt w Polsce. Wiem, że hodujemy w Polsce trzodę chlewną, czyli świnki, bydło, czyli krowy i drób głównie. Oczywiście konie i owce, ale za chwilkę o tym powiemy. I teraz co się dzieje? Pamiętajmy, że najwięcej w Polsce hoduje się trzody chlewnej, czyli świnek. Dlaczego? Dlatego, że okres wyhodowania świni jest stosunkowo krótki, w związku z tym to mięso nie jest tak drogie. My to mięso lubimy, jest bardzo popularne, więc hodujemy. Najczęściej są to duże chlewnie, czyli jest to taki chów w dużych, nowoczesnych gospodarstwach i tutaj dominuje województwo wielkopolskie i kujawsko-pomorskie. Jeżeli chodzi o krowy, krów hodujemy mniej. Dlaczego? Krowa dłużej rośnie, a więc trzeba się dłużej nią opiekować. W związku z tym koszty produkcji wołowiny, czyli mięsa z krowy, są droższe i dlatego, ponieważ to mięso jest droższe, no to kupujemy go mniej, a więc jest mniej popularne. Ale pamiętajmy, że hodujemy też krowy dla mleka i właśnie to bydło mleczne jest bardziej popularne. Więcej hodujemy bydła mlecznego niż mięsnego. I teraz uwaga, pamiętajmy, że dużo krów hodujemy na obszarach, gdzie są słabe gleby, gdzie są łąki i pastwiska chociażby. Chociaż też przechodzimy do tego chowu oborowego. Co z drobiem? No drób, proszę Państwa, to jest ten przemysłowo-klatkowy chów, kiedy kura na kurze, o tym mówiliśmy, olbrzymiej ilości, bo i jemy dużo jajek, i jemy dużo drobia. Konie. Konie tylko do celów rekreacyjnych, wiemy dobrze, że mamy stadniny koni, ale proszę Państwa, co z owcami? Owce, powiedziałam, ich produkcja maleje, generalnie to jest bardziej takie związane z kulturą, z tradycją gdzieś tam w górach, natomiast na baraninę zapotrzebowanie spada i na wełnę owczą polską też zapotrzebowanie spada. Przemysł, proszę Państwa, to drugi sektor gospodarki narodowej, który zajmuje się pozyskiwaniem z zasobów naturalnych i przetwarzaniem. I wiemy, że przemysł możemy podzielić na sekcje a te z kolei na działy. I mamy cztery sekcje, takie jak górnictwo i wydobycie. Wiemy dobrze, że to jest pozyskiwanie surowców mineralnych, czyli pozyskiwanie węgla, pozyskiwanie rud metali, ropy i gazu i tak dalej, i tak dalej. Następnie druga sekcja to jest przetwórstwo przemysłowe. I co tutaj mamy? Produkcja maszyn i urządzeń, produkcja artykułów chemicznych, artykułów spożywczych, wyrobów tekstylnych i tak dalej, i tak dalej. Kolejna sekcja to wytwarzanie i zaopatrywanie w energię elektryczną, gaz, parę wodną i gorącą wodę. A kolejna to jest dostarczanie wody, odbieranie ścieków, gospodarowanie odpadami i rekultywacja. Czyli zaopatrywanie ludzi w wody, odbieranie od nich ścieków, oczyszczanie tych ścieków, rekultywacja terenów chociażby zniszczonych. Pamiętamy, że rekultywacja jest to przywracanie wartości użytkowej terenom zdegradowanym. Okej, proszę Państwa, i teraz wiemy, że po II wojnie światowej w Polsce rozwijał się przemysł ciężki, czyli hutnictwo, energetyka, górnictwo, wydobycie, jakieś potężne kombinaty chemiczne, czyli tak naprawdę nie produkowano, produkowano towary produkcyjne, a nie konsumpcyjne, czyli nie produkowano rzeczy dla konsumenta i wiemy, że mieliśmy kryzys, ludzie nie mieli podstawowych towarów, tak? Natomiast pamiętajmy, że przemysł, gospodarka wtedy charakteryzowała się gospodarką centralnie sterowaną. To znaczy wszystko było w rękach państwa, wszyscy ludzie mieli pracę i wiemy, że te zakłady bardzo często były nieefektywne, były nieopłacalne, bo to było rozliczane do wspólnego rachunku i teraz wiemy dobrze, że państwo decydowało, gdzie powstanie jaki zakład, ile ludzi zatrudni, co wyprodukuje i gdzie to sprzedamy, tak? I wiemy dobrze, że, jak już powiedziałam, był przerost zatrudnienia. To znaczy mieliśmy tak zwane bezrobocie ukryte, czyli każdy musiał pracować, więc zatrudniało się ludzi, mimo że de facto w zakładzie nie było dla nich pracy. To powodowało, że koszty produkcji były bardzo wysokie. Dalej, nikomu nie zależało, żeby to unowocześniać, więc bardzo często były to przestarzałe, energochłonne technologie, czyli to towary nie dość, że były słabej jakości, to ich koszty były bardzo drogie, bo duże zatrudnienie i duże zużycie energii i materiałów. Państwo dyktowało ceny, więc to też nie rządziło się prawami wolnego rynku. Państwo decydowało o jakości produkcji, o wielkości produkcji, tak jak już powiedziałam. I to wszystko spowodowało, że ten przemysł średnio funkcjonował. Natomiast, moi kochani, kiedy nastąpiła transformacja gospodarcza, to zakłady przemysłowe musiały rządzić się jakby prawami wolnego rynku. Czyli przede wszystkim, żeby się utrzymać, musiały obniżyć koszty produkcji, czyli zwalniano pracowników, zmieniano organizację pracy na bardziej wydajną, czyli jednego pracownika jakby dawano mu więcej obowiązków niż wcześniej, bo wiadomo, że było ich mniej. Co dalej? Proszę Państwa, unowocześniano technologie, te zakłady restrukturyzowano, czyli poprawiano stan park maszynowy, zmieniano technologię, żeby to było nowocześniejsze, bardziej energooszczędne, bardziej materiałooszczędne, tak? Czyli popracowano nad nowymi, oszczędnymi technologiami, redukcją kosztów. I co dalej? Otworzono nowe gałęzie przemysłu. Pamiętajmy, że brakowało produktów konsumpcyjnych, więc pojawiły się nowe działy przemysłowe. Zaczęto produkować to, czego człowiekowi brakowało. Tylko nie zapominajmy, że to wszystko przyczyniło się po restrukturyzacji do wzrostu bezrobocia, bo powiedziałam, wiele zakładów zwalniało ludzi, jakość produkcji się poprawiła, efektywność produkcji się poprawiła, jakość towarów się poprawiła, ale wzrosło bezrobocie. Pamiętajmy, że wtedy otworzyliśmy się na inwestycje zagraniczne i pamiętajmy, że te inwestycje zaczęły, te zakłady, które się lokalizowały, zaczęły produkować te towary, których brakowało. Sprzęt elektromaszynowy, artykuły gospodarstwa domowego, jakieś telewizory, monitory, samochody. To wszystko zaczęło się intensywnie w Polsce rozwijać. Dobrze, i to wszystko, proszę Państwa, prowadzi nas do kolejnej sprawy, że wiemy, że po transformacji gospodarczej zmieniła się struktura zatrudnienia. Wiemy dobrze, że było duże zatrudnienie w rolnictwie, w przemyśle. Natomiast po transformacji gospodarczej wiemy, że przemysł niesamowicie zwalniał ludzi. W rolnictwie zlikwidowano PGR, Państwowe Gospodarstwa Rolne, więc też spadło zatrudnienie, pojawiło się bezrobocie. Ale wiemy dobrze, że rynek się odblokował, uwolnił, czyli tak naprawdę pojawiły się prywatne inwestycje i teraz, proszę Państwa, niesamowicie zaczęło rosnąć zatrudnienie w usługach.
I to odnotowaliśmy. Spadek w przemyśle, spadek w rolnictwie, a wzrost w usługach. I wiemy dobrze, że kraje wysoko rozwinięte to są kraje, które najwięcej zatrudnienia mają rzeczywiście w usługach. Zestawmy jeszcze raz tą gospodarkę centralnie sterowaną i gospodarkę wolnorynkową. Co się dzieje? W gospodarce centralnie sterowanej dominuje własność państwa, w wolnorynkowej dominuje własność prywatna. Centralnie sterowanej ceny ustalane są przez państwo, w wolnorynkowej ceny ustala rynek. Tak naprawdę podaż, popyt, po prostu. Jeżeli towaru jest za dużo, cena spada, jeżeli jest za mało, cena rośnie. W centralnie sterowanej, centralnie zarządzana gospodarka, natomiast powiedziałam, w wolnorynkowej rynek reguluje wszystko. W centralnie sterowanej działalność obywateli była ograniczona, ich inwestycje były ograniczone, w wolnorynkowej każdy może rozpocząć biznes. I teraz, proszę Państwa, co musimy wiedzieć? Tutaj macie w podręczniku omówioną konurbację katowicką i aglomerację łódzką. I wiemy dobrze, że w konurbacji katowickiej to były elektrownie, huty, zakłady produkujące maszyny chociażby do kopalni, do hut, bo tam też były oczywiście kopalnie. Oczywiście wiemy, że ilość zatrudnienia w tych działach spadła i rzeczywiście te usługi zaczęły rosnąć. I podobnie w Łodzi. Tam dominował przemysł włókienniczy, odzieżowy. Znowu zatrudnienie spadło. Obcy kapitał się pojawia, ale pamiętajcie, że nowe firmy to już nie są firmy wielkie, tak jak kiedyś było wielkie państwowe firmy. Są to małe firmy. Czemu? Bo takie firmy są zawsze bardziej elastyczne i bardziej podatne na zmiany. One sobie w nowych okolicznościach się świetnie sobie poradzą i będą mogły się w ten rynek świetnie wkalkulować. Natomiast wielkim firmom ciężko się jest dostosować do ciągle zmieniających się potrzeb rynku. Energetyka, proszę Państwa. Pamiętajmy, że mamy źródła energii odnawialne i nieodnawialne. Źródła odnawialne to woda i jej siła, to wiatr i jego siła, to energia słońca, to energia biomasy, biogazu i energia wnętrza Ziemi. Źródła nieodnawialne to węgiel kamienny, węgiel brunatny, ropa naftowa, gaz ziemny i pierwiastki promieniotwórcze. I teraz jak to wygląda w Polsce? Proszę Państwa, wiemy, że ponad 80% energii w Polsce produkuje się z węgla kamiennego bądź brunatnego. Nie zapominajmy, że 1/5 energii w Polsce dostarcza elektrownia Bełchatów, która jest opalana węglem brunatnym. Pamiętajmy, że energię z węgla produkujemy w ten sposób, że spalamy węgiel, podgrzewamy wodę, woda zamienia się w parę wodną i parę wodną puszczamy na turbinę prądotwórczą. I teraz, proszę Państwa, pamiętamy, że elektrownie opalane węglem brunatnym muszą być tam, gdzie wydobywa się węgiel brunatny. Mamy takie elektrownie jak elektrownię Bełchatów, elektrownię Pątnów i elektrownię Turów. To są największe elektrownie opalane węglem brunatnym, natomiast elektrownie opalane węglem kamiennym to są te elektrownie, które mogą być rozmieszczone w całej Polsce, bo węgiel kamienny możemy transportować. Węgla brunatnego transportować się nie opłaca.
Co, proszę Państwa, i pamiętamy, ponad 80% energii uzyskujemy z elektrowni opalanych węglem. Co z elektrowniami opalanymi ropą czy gazem? No to są, proszę Państwa, śladowe ilości. Natomiast co z odnawialnymi źródłami energii? Elektrownie wodne. Pamiętajcie, że Polska nie jest krajem, gdzie mamy mocne, silne, bystre rzeki, dlatego te elektrownie wodne odgrywają niewielką rolę. I teraz największe elektrownie w Polsce to elektrownia Żarnowiec szczytowo-pompowa, elektrownia Solina na Sanie, elektrownia Włocławek na Wiśle, czy elektrownia Porąbka Żar na Sole. Proszę Państwa, to są jedne z największych elektrowni wodnych w Polsce. Co z elektrowniami wiatrowymi? No i co my musimy wiedzieć? Że jeżeli chodzi o wiatr, to wiemy, że wiatraki nie wszędzie mogą być lokalizowane. Farmy wiatrowe, ich ilość rośnie. Natomiast pamiętajmy, że to muszą być stałe, w miarę silne wiatry, żeby można było na tych elektrowniach polegać. I tutaj wiemy, że dużą rolę jakby odgrywa północ Polski i możemy powiedzieć środek Polski, taki pas przechodzący między innymi przez województwo łódzkie. Co z elektrowniami słonecznymi? I znowu, żebyśmy mogli opierać się na słońcu, wiemy, że w Polsce jest klimat umiarkowany przejściowy, często zachmurzenie, a jeżeli jest zachmurzenie, to efektywność takich farm słonecznych jest mniejsza, dlatego możemy powiedzieć, no w Polsce szału nie ma, aczkolwiek pojawiają się farmy i teraz najlepsze warunki dla farm słonecznych to jest ponownie, proszę Państwa, północ Polski, to jest województwo łódzkie i to jest, proszę Państwa, wschód Polski. Tutaj te warunki rzeczywiście są najlepsze. Co z geotermią? Ciepło wnętrza ziemi. Tutaj tu znowu to województwo łódzkie, ale tej energii mamy stosunkowo mało i jest jakby mało wykorzystywana na potrzeby wielkiej produkcji prądu. Elektrownie na biomasę i biogaz. Biomasa to jest drewno, to są wióry, to jest słoma. Natomiast biogaz powstaje w wyniku rozkładu odpadków, rozkładu odchodów zwierząt, rozkładu ścieków, odpadów przemysłowych i rolniczych. Wytwarza się gaz, który spalamy, podgrzewamy wodę i produkujemy prąd turbiną. Natomiast, proszę Państwa, no, tych elektrowni jest szalenie mało i tutaj, jeżeli już, to jest więcej tych na biomasę niż biogaz. Proszę Państwa, gospodarka morska, czyli to, że mamy morze, daje nam możliwość korzystania z tego. I dzięki morzu i portom mamy, proszę Państwa, transport. I teraz cztery duże porty w Polsce to Gdańsk, Gdynia, Szczecin i Świnoujście. To są, proszę Państwa, cztery największe porty, w których rozładowujemy i załadowujemy różne rodzaje statków, bo wiemy, że przewozimy różne towary, towary masowe, czyli są to surowce mineralne, są to płody rolne, są to rudy żelaza właśnie. I teraz mamy towary masowe suche i mokre. I na przykład suche to będą właśnie rudy, to będzie węgiel, a mokre to będzie chociażby ropa naftowa. I domyślamy się, że w różnych portach różne towary można przeładowywać.
I tak te porty się też różnicują. I na przykład port w Gdańsku ma potężny terminal naftowy i tam można rozładowywać i przechowywać chociażby ropę. Ale również towary masowe i kontenerowe, czyli kontenerowce, czyli wiemy, że na statkach ładujemy kontenery i potem, czyli różne towary tam mogą być i wiemy, że to w tym porcie jest, czyli najwięcej tam rozładowujemy towarów masowych mokrych, suchych i kontenerowców. Natomiast port w Gdyni towary masowe suche tutaj dominują. Port w Świnoujściu towary masowe suche i toczne, czyli na przykład samochody. Port w Szczecinie ponownie towary masowe suche. Ale proszę Państwa, posiadanie morza daje nam możliwość produkcji statków, więc mamy swoje stocznie, jak również produkujemy jachty, ekskluzywne, drogie, luksusowe jachty. Co dalej? Dzięki morzu mamy możliwość rybołówstwa i teraz my poławiamy najwięcej szprot i śledzi. No i proszę Państwa, morze daje nam również możliwość turystyki. Kolejny, ostatni temat z tego działu to zanieczyszczanie środowiska przyrodniczego. I wiemy, że na zanieczyszczenie środowiska przyrodniczego ma wpływ przemysł, ma wpływ rolnictwo, ma wpływ transport i mamy my, nasze gospodarstwo. I teraz proszę Państwa, co robi przemysł? Pyły i gazy do atmosfery, powodując zapylenie atmosfery, gazy, które wchodzą w reakcję, jeżeli są to związki siarki i azotu, wchodzą w reakcję, łączą się z wodą, na ziemię opada kwaśny deszcz, który powoduje zakwaszenie gleb, zakwaszenie wód, chorowanie i śmierć roślin, niszczenie budynków, niszczenie tynków, niszczenie pomników chociażby, tak? Natomiast, proszę Państwa, odpady przemysłowe są gromadzone na hałdach, które mogą zanieczyszczać i gleby, i powietrze w wyniku rozpylania. Ścieki, które produkują zakłady przemysłowe, zatruwają nam wody śródlądowe, wody podziemne. Co z przemysłem? Co z rolnictwem? Rolnictwo, proszę Państwa, zużywa wody, jak i przemysł, więc poziom wód podziemnych nam się obniża, gruntowych. Co dalej, proszę Państwa? Rolnictwo używa nawozów i środków ochrony roślin. Środki ochrony roślin potrafią zatruć gleby i wody, natomiast nawozy nie są złe, ale kiedy stosujemy ich za dużo i one trafiają do wód, to może dojść do zjawiska eutrofizacji. Przypominam, że eutrofizacja to jest taka sytuacja, kiedy nawozy trafiające do wód, to jest odżywka, powodują, że w tych wodach intensywnie rozwijają się glony. Jak intensywnie rozwijają się glony, no to dochodzi do zakwitu tych. Wszystko robi się cudnie zielone, ale pamiętajcie, że potężne namnażanie się glonów te glony zużywają tlen, więc w związku z tym w zbiorniku zaczyna brakować tlenu i wszystko tak naprawdę, co żyje, tam umiera. I to jest właśnie eutrofizacja. Transport, przede wszystkim hałas, przemysł też hałas, ale hałas, metale ciężkie, dwutlenek węgla, no i właśnie przemysł, transport, dwutlenek węgla do atmosfery. Jak dwutlenek węgla do atmosfery, to wzrost ilości gazów cieplarnianych, czyli co się dzieje? Uszczelnia nam się ekran, który co robi? Przepuszcza promieniowanie słoneczne, ale kiedy Ziemia chce swoje ciepło oddać, bo ma go, bo wszystko stygnie, co się nagrzewa, to to ciepło nie może się wydostać, w związku z tym temperatura na powierzchni Ziemi nam się podnosi i mamy nasilony efekt cieplarniany.
Co dalej? Proszę Państwa, my, nasze gospodarstwa produkujemy potężne ilości śmieci, więc rozrastają się wysypiska, które znowu nie są obojętne dla środowiska, bo jeżeli tam są szkodliwe substancje, które przenikają do wód gruntowych, no to potem to wszystko do nas może wrócić. Dlatego naszą rolą jest o to środowisko dbać, a wiemy dobrze, że jakość polskich wód, rzek jest fatalna. Wiemy dobrze, że jakość powietrza fatalna, mówi się o smogu w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że jest dużo do zrobienia i myślę, że to akurat, że jesteśmy w Unii Europejskiej, jest całkiem dobre, bo Unia Europejska wymusza na nas pewne zabiegi, które mają na celu ochronę środowiska. Bardzo szybko omówiliśmy sobie cały bardzo rozbudowany dział. Według mnie nie zwalnia Was to z powtórki, czyli zajrzenia do podręcznika i może proponuję obejrzeć po kolei poszczególne lekcje, bo tutaj starałam się nakreślić najważniejsze rzeczy, zaznaczyć, wszystko podsumować i opowiedzieć, ale to nie znaczy, że tylko to może być na sprawdzianie, więc życzę Wam powodzenia na sprawdzianie, dobrych ocen i do zobaczenia na kolejnej lekcji. Pozdrawiam serdecznie.